Szczęść Boże, moi drodzy, bardzo serdecznie Was witam na kolejnym rachunku sumienia piątkowym w piątek wieczorem. Jak zwykle przypomnę, że ten rachunek sumienia i jednocześnie odprawiam i go prowadzę, więc zachęcam do tego, żeby po prostu, po prostu się dać poprowadzić, pomodlić się. Wolne przestrzenie, kiedy jest swego rodzaju cisza, to jest czas na to, żeby w swoim sercu kierować się do Boga, do Niego się zwracać, z Nim być w kontakcie. I zawsze jak siadamy do modlitwy, do takiego rachunku sumienia, to dobrze jest wziąć taki głębszy oddech, spróbować się troszkę zdystansować do wydarzeń dnia, tak żeby móc na nie później też popatrzeć jakby z lotu ptaka. Więc chwilę takiego oddechu, uświadomienia sobie tego, że właśnie siadam do spotkania z dobrym Bogiem. Chcę z Nim porozmawiać o moim dniu. To jest taka wieczorna rozmowa z najbliższym przyjacielem, z kimś, kto mnie też bardzo kocha. Z taką świadomością będziemy wchodzić w tę naszą modlitwę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. I pierwsze słowo, które chcemy mówić Panu Bogu w tej modlitwie, to jest słowo dziękuję. I zachęcam, żeby teraz za tym dziękuję powiedzieć, każdy z nas poszukał w sercu, za co jestem wdzięczny Bogu. I mówmy, dziękuję Ci za to, dziękuję Ci za to, dziękuję Ci za to. Szukajmy tych znaków Bożej obecności w naszym życiu, znaków Jego dobroci i teraz Mu za to podziękujmy. W tym dziękczynieniu Możemy też wrócić do jakichś łask, które otrzymaliśmy w ostatnich dniach. To nie musi być tylko z dzisiaj. Zaglądajmy w to, co rzeczywiście nasze serce z wdzięcznością nam, nam przypomina, czy co z tego serca z wdzięcznością się wydobywa. Też jeśli komuś trudno jest dziękować, to wtedy trzeba się trochę wysilić, żeby poszukać tych łask. Rzeczywiście ich poszukać trochę tak, jakbyśmy z latarką weszli do naszego wnętrza i szukali, gdzie były te, te znaki Bożej dobroci. Jeszcze w tym dziękczynieniu chwilę potrwajmy. Drugi krok rachunku sumienia to prośba o światło. Ja po prostu się o to pomodlę, a Ty pomódl się podobnie jak ja e, swoimi słowami, czy przyłącz się do, do tej mojej modlitwy. Ojcze Niebieski, bardzo Cię proszę, daj mi teraz mądrość Twojego ducha. Daj mi tę łaskę, żeby popatrzeć na, na mój dzień, na moje życie Twoimi oczami. Żebym zobaczył samego siebie i wszystkie rzeczy, które we mnie, ze mną się wydarzyły, żebym zobaczył je tak, jak Ty na mnie patrzysz, z Twoją mądrością i z Twoją miłością. I teraz ten trzeci krok rachunku sumienia to jest właśnie takie razem z dobrym Bogiem popatrzenie na, na wydarzenia mojego dzisiejszego dnia, moich ostatnich dni. Popatrzenia po to, żeby zobaczyć wewnętrzny wymiar niektórych tych wydarzeń. Patrząc tak na, na tą historię, już historię, krótką, ale historię ostatnich dni czy ostatniego dnia mojego życia, starajmy się zauważyć takie sytuacje, które mnie głęboko poruszyły.
które dotknęły mnie, można tak powiedzieć. I tutaj nie chodzi o to, żeby przyglądać się tylko temu, co pozytywne, albo tylko temu, co negatywne, tylko temu, co głęboko poruszyło. Poruszyło i jest trudne, poruszyło i jest piękne. To postarajmy się takich sytuacji kilka zauważyć i nad jedną czy drugą już za chwilę się zatrzymamy, żeby wejść rzeczywiście w głąb i uczyć się tam rozpoznawania Bożego działania. I kiedy już jedną czy drugą taką sytuację mamy, jakoś się do niej na nowo zbliżyliśmy, to, to teraz postarajmy się rzeczywiście zejść jeszcze głębiej w takim wymiarze, czy to, co się stało i moja odpowiedź na to, co się stało, moja jakaś reakcja. I nie chodzi tylko o taką reakcję, jak się poczułem w tej sytuacji, ale co zrobiłem. To jest coś, co, co było podążaniem za tym, co odkrywam jako miłość Bożą też we mnie pracującą, jako Słowo Boże, które mnie kieruje, czy coś, co było negacją tego Słowa i tej miłości. Innymi słowy, czy to jest coś, co Panu Bogu sprawiło radość, że zachowaliśmy się, że weszliśmy w postawę bycia Jego synem, Jego córką, czy też coś, co Go zasmuciło, coś, co było czymś takim, jakoś bolesnym dla Niego, gdzie wyczuwam, że Jego miłość, Jego słowo mówiło do mnie inaczej, niż ja postąpiłem. To chodzi o wejście w ten poziom. I też w tym, jak będziemy to odkrywać, to będzie się w nas rodzić albo uwielbienie, czy jakaś wdzięczność wielka za to, że, że Pan Bóg w nas dokonuje swego dzieła wtedy, kiedy jesteśmy Mu wierni, wtedy, kiedy wcielamy Jego słowo w życie. Albo może być jakiś rodzaj bólu czy smutku, bo, bo zaniedbaliśmy to Boże życie w nas, zlekceważyliśmy to Boże życie w nas. Albo nie byliśmy w stanie z powodu lęku czy jakichś innych doświadczeń. To, to właśnie w tym dialogu teraz też dłuższej ciszy, która jest przed nami, pobądźmy z tym przed Panem Bogiem, wiedząc, że i w jednym, i w drugim przypadku On jest kimś, kto zawsze nam wychodzi z otwartymi ramionami na spotkanie i, i możemy przy Nim się posmucić i przyjąć Jego miłosierdzie w takiej postawie skruchy. Możemy też pobyć w Jego obecności i Go po, pouwielbiać, oddać Mu chwałę w tym dobru, które, które udało nam się wprowadzić w życie. We mnie akurat dzisiaj jest taka postawa, gdzie widzę wyraźnie, jak w jednej sytuacji no, nie zaufałem Bogu. On mnie do czegoś zapraszał, a, a no, przegrałem jakąś taką walkę o ufność Jemu. I proszę Go o miłosierdzie, czy bardziej proszę, przychodzę przyjąć Jego miłosierdzie. Nie wiem, jak to było u Ciebie, ale teraz w, w, możemy wejść też w taki ostatni krok rachunku sumienia, poprosić Go jutro. Ja też po prostu powiem tę modlitwę. Nie trzeba jej tłumaczyć. Proszę Cię, dobry Ojcze, żeby moje serce było jutro wrażliwe na Twoje poruszenia.
Żeby było bardziej wrażliwe niż było dzisiaj. Żeby było bardziej gotowe przyjmować Twoją wolę, Twoją miłość. I kochani, dzisiaj chcę Was zaprosić też do tego, żeby nie skończyć na tym naszego rachunku sumienia, ale jeszcze chwilę po prostu porozmawiać, czy z Ojcem, czy z Jezusem, czy z Duchem Świętym. Po prostu z Nim porozmawiać, jak przyjaciel z przyjacielem, o tym, co, o czym chcesz porozmawiać. Powiedz Mu, posłuchaj Go. Jeszcze na to chwilkę możemy czasu poświęcić. A jeśli chcesz, to zostań w tej modlitwie tyle. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. I kochani, niezależnie na którym kanale oglądacie ten rachunek sumienia, bo on jest emitowany na kanale Jezuici i na kanale Mocni w Duchu, to zachęcam do tego, żeby subskrybować ten kanał, dać kciuka w górę, udostępnić też komuś, o kim wiecie, że może mu się taki, taka modlitwa przydać. I zachęcam, żeby zajrzeć na ten drugi kanał. Tam też są świetne materiały ewangelizacyjne. Także mam nadzieję, że do zobaczenia.